W ciągu dwudziestu lat z zaniedbanego technicznie przedsiębiorstwa o przestarzałej i rozbudowanej strukturze organizacyjnej powstał nowy, przystosowany do zmienionych warunków ekonomicznych organizm gospodarczy. Do działalności miejskiej gospodarki komunalnej w Oleśnicy należy między innymi produkcja wody oraz odprowadzanie ścieków. dwadzieścia lat temu woda wydobywana ze studni głębinowych, w siedemdziesięciu procentach nieoczyszczana i nieuzdatniana, trafiała bezpośrednio do kranów naszych mieszkań. Jedynie trzydzieści procent wody oczyszczał wówczas zakład uzdatniania przy ulicy Brzozowej. Dezynfekcja wody polegała na dodaniu przy użyciu wiadra i łopaty wapna chlorowanego do zbiornika, z którego woda trafiała do sieci. Obecnie po modernizacji zakładu przy ulicy Dobroszyckiej korzystamy z nowoczesnych technologii oczyszczania wody.
Witam na terenie Zakładu Uzdatniania Wody przy ulicy Dobroszyckiej, który jest jednym z trzech źródeł zaopatrzenia miasta w wodę, największym, bardzo nowoczesnym, w pełni zautomatyzowanym, wyposażonym w system monitoringu i wizualizacji.
Zakład wyposażony jest w filtry znanej szwedzkiej firmy Nordic Water, stosującej unikalną technologię Dynasand. Zaletą filtrów jest ich bezobsługowość oraz niewielkie zużycie energii, a jakość wody po przefiltrowaniu jest prawie perfekcyjna. Dlatego też dodatki chemiczne dozuje się w sposób bardzo umiarkowany. Krótko mówiąc, pijemy wodę czystą, zdrową, smaczną, której parametry jakościowe są wyższe od wymaganych norm unijnych. Do kolejnych zadań miejskiej gospodarki komunalnej należy odprowadzanie i oczyszczanie ścieków.
Oczyszczalnia ścieków to jeden z niezbędnych obiektów w gospodarce wodno-ściekowej miasta. Oleśnicka oczyszczalnia może się pochwalić nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi.
dwadzieścia lat temu ścieki płynęły z naszych domów na ulicę Wałową. Dzisiaj poprzez mechaniczno-biologiczne oczyszczanie ścieków wyodrębnia się z dużą dokładnością część osadową, którą poprzez proces higienizacji i fermentacji unieszkodliwia się i wykorzystuje do produkcji biogazu. Ten z kolei poprzez generatory prądu służy do produkcji energii elektrycznej na potrzeby oczyszczalni ścieków.
Zakład Gospodarki Cieplnej zajmuje się produkcją energii cieplnej i jej dystrybucją do odbiorców na terenie miasta.
dwadzieścia lat temu w centralnej ciepłowni spalano miał o bardzo niskiej jakości, to znaczy dużej zawartości siarki i popiołu, a komin ciepłowni dymił i truł nas jak śląskie koksownie w latach osiemdziesiątych. Ponadto w Oleśnicy dymiło osiemnaście węglowych kotłowni lokalnych, najgęściej rozmieszczonych w centrum miasta, które zastąpiono początkowo lokalnymi kotłowniami gazowymi, a dziś dołączono je do sieci miejskiej centralnej ciepłowni. Instalacje centralnej ciepłowni wyposażone są w baterie cyklonów wyłapujące większość pyłów i substancji lotnych. Obecnie spalając czterdzieści procent mniej opału, ogrzewamy powierzchnię mieszkalną i użytkową o sześćdziesiąt procent większą. Nie jest to wyłącznie efektem modernizacji ciepłowni, ale również prac termomodernizacyjnych w obiektach naszych odbiorców, wymiany sieci przesyłowej na preizolowaną oraz powszechnym zastosowaniu automatyki pogodowej na węzłach i telemetrii.
Buzią Piątek trzeba zjeść ogórka, sałatkę, śledzia.
W ostatnich latach spółka przeprowadziła gruntowną modernizację pomieszczeń socjalno-higienicznych dla swoich pracowników. We wszystkich zakładach branżowych warunki w szatniach, umywalniach oraz jadalniach są obecnie bardzo dobre i spełniają wymogi europejskich przepisów B H P.
Zakład Oczyszczalnia Miasta zajmuje się najbardziej dynamicznie rozwijającą się dziedziną gospodarki komunalnej, czyli zagospodarowaniem odpadów. Rocznie zagospodarowujemy około siedemnaście tysięcy ton odpadów, dbając o to, aby dookoła nas było czysto i ekologicznie.
Nowoczesne składowisko w Smolnej to kosztowna budowla, zdrenowana, szczelnie zafoliowana, z systemem odcieków i odgazowników, z których wkrótce odzyskiwany będzie biogaz. Przewożące odpady samochody wyposażone są w prasy zgniatające, co powoduje zmniejszanie objętości śmieci. Na składowisku pracuje ponadto kompaktor, urządzenie do ugniatania i zagęszczania odpadów. W mieście sprawnie funkcjonuje dwuetapowa segregacja odpadów. Pierwszy etap to system ponad trzystu pojemników na papier, szkło i tworzywa sztuczne, rozmieszczonych głównie przy zasiekach śmietnikowych. Drugi etap to sortownia zlokalizowana przy składowisku w Smolnej, w której z odpadów komunalnych wybierane są przez pracowników spółki frakcje możliwe do recyklingu.
Miejska Gospodarka Komunalna zarządza trzema cmentarzami komunalnymi na terenie miasta Oleśnicy.
W ciągu ostatnich kilku lat spółka wykonała wiele prac poprawiających wygląd i estetykę miejskich nekropolii. Do najważniejszych należą budowa budynku administracyjnego, budowa toalet publicznych, remont i nowe wyposażenie kaplic, budowa alejek wewnętrznych, wymiana ogrodzenia, montaż oświetlenia cmentarzy, renowacja portalu bramy głównej. Nakłady modernizacyjno-remontowe na cmentarzach przekroczyły w ciągu trzech lat jeden milion złotych.
Naprawdę jest pięknie. Przyjeżdżają moi znajomi, to mówią, że im tu się podoba. Bardzo, naprawdę.
Jest zadbany. Robią nowe alejki, oświetlenie zrobili, wycięli stare drzewa, które były niepotrzebne, przeszkadzały, porobili nowe czerpaki wody no i zadbany jest.
Co roku staramy się unowocześnić naszą firmę. Wiele procesów produkcji i świadczenia usług zostało w pełni zautomatyzowane. Pracownicy wykorzystują wydajny i nowoczesny sprzęt, urządzenia i pojazdy specjalistyczne. Zintegrowany system informatyczny i wykorzystywanie elektroniki i informatyki pozwala nie tylko w sposób szybki i niezawodny obsłużyć dużą ilość naszych klientów, ale również w sposób zdalny śledzić pracę urządzeń i zachodzące przy ich użyciu procesy.
Jestem dumny, że przez ostatnie dwadzieścia lat pracowałem z tą załogą, z ludźmi oddanymi swojej pracy, kochającymi swoje miasto Oleśnica. Dziękuję.